Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie, jesteś Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Ten jest bardzo spokojny poranek niedzielny. Kościół nam daje pod rozwagę taką burzliwą Ewangelię, pełną lęku, niepokoju, strachu, no i jednocześnie kończącą się takim uspokojeniem dzięki przyjściu Jezusa. Pomyślmy o tym, bo nie jest to tylko jakiś incydent atmosferyczny, owa burza, ale to jest obraz tych wszystkich burz, które nas w życiu spotykają, bo chociaż nie jesteśmy żeglarzami, to jednak życie staje się jakąś żeglugą. Mówi się, że człowiek płynie przez ten czas, albo czasem się porównuje życie też do żeglugi. No właśnie. Każdy ma swoją jakąś łódź. Nawet Kościół jest pewną łodzią.
My wszyscy jakoś płyniemy na tą drugą stronę, jak to mówi Biblia, czyli ku wieczności. Nie zawsze nawet zdajemy sobie do końca z tego sprawę, że tak jest. Wielu ludzi nawet nie przyjmuje takiej oczywistości, że po prostu to życie się skończy. I jest jeszcze jakaś druga strona. Jezus wysyła uczniów. Rzecz dzieje się zaraz po rozmnożeniu chleba. Ludzie zostali nasyceni, a On przynaglił uczniów, żeby go wyprzedzili na drugi brzeg. To jest bardzo ładne, takie charakterystyczne dla Jezusa, dla Jego skromności, że On innym zawsze udostępniał te pierwsze miejsca. Ale też takie promocyjne z Jego strony, bo zapewnia im podróż, która symbolizuje w ogóle naszą drogę życiową do wieczności. Sam idzie na górę modlić się. Jest już wieczór i Ewangelia podkreśla, że sam tam przebywał. Nie musimy się domyślać, za kogo się modlił i kogo obejmował tą modlitwą. Łódź była już oddalona i zaczęło się coś niepokojącego w powietrzu. Wiatr był przeciwny. To taki bardzo prawdziwy i piękny obraz wstawiennictwa naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego troski o to, żebyśmy dopłynęli do drugiego brzegu. Żeby nas jakaś otchłań nie pochłonęła, żebyśmy nie zatonęli w rozpaczy, nie pogrążyli się w niewierze. Bo bracia i siostry, dzisiaj poranek jest spokojny i słońce wyszło, ale dla wielu ludzi na pewno dzisiejsza niedziela może być bardzo burzliwa. Wcześniej czy później i nas dopadną burzliwe sytuacje, w których się kompletnie pogubimy i nie będziemy umieli sobie poradzić ani z sensem życia, ani pamiętać o celu. Doświadczymy ogromnej bezradności, bezsilności, rozpaczy. A co najgorsze, kiedy Jezus będzie się zbliżał, chcąc nas uratować, możemy Go wziąć za zjawę, za coś fantastycznego, bo stracimy wiarę. Albo będziemy się Go bać wpuścić do swojej łodzi, bo będziemy myśleli, że nas potępia, nienawidzi, idzie ukarać. Będziemy się Go obawiać, jak kogoś, kto może być naszym wrogiem. Dopiero sytuacje dramatyczne ujawniają, co naprawdę myślimy o sobie, o Bogu i jak i na co nas właściwie stać.
Dopiero w momencie, kiedy spotykamy się z przeszkodą, okazuje się, jak silni jesteśmy. No i proszę. Ewangelia pokazuje, że nawet ci rybacy, a więc świetnie się ludzie znający na żegludze, nie dawali sobie rady. Ciekawe. Nie przewidywali tego, że będzie burza, skoro od małego dziecka wychowani byli przy jeziorze i zajmowali się rybołówstwem. A jednak można się świetnie znać na życiu, być ekspertem od dróg życiowych, być mądrym, roztropnym, znającym się na życiu tak, jak rybak na łowieniu ryb, czy żeglarz na żeglowaniu. I tak wcześniej czy później zaskoczy nas burza, która nam wyrwie wiosła z ręki, podrze nasze żagle i okaże się, że bez Boga ani rusz dalej, że nie jesteśmy bogami. Ta Ewangelia mnie osobiście tak wzmacnia w wierze do Jezusa, a nie w wierze w siebie samego. Kiedy spotykam się z tym tekstem raz po raz, czy medytacji, czy przy homilii, zawsze mnie to tak bardzo pociesza, że Jezus wyciągnął rękę i wydobył Piotra z otchłani. Mam ze cztery imiona, wśród nich również imię Piotr. Bardzo się czuję w tym wydarzeniu. Odnajduję się w nim. Uląkł się Piotr i zaczął tonąć. I krzyknął: Panie, ratuj mnie. Tak. Jeszcze jedno złudzenie zostało z jego oczu zsunięte. Jeszcze jednego złudzenia się pozbawił. Po pierwsze, że nie jest doskonałym żeglarzem i że wcale sobie nie radzi z życiem. A po drugie, że nawet gdyby mu się udawało chodzić po falach, to jest w nim tak dużo lęku, że byle jaki wiatr może go przerazić. Poruszanie powietrza. Jak bardzo dużo jest w nas lęku. Człowiek się boi mówić, boi się milczeć, boi się, że ktoś na niego patrzy, boi się, że mu się życie nie uda, boi się o kogoś, boi się o siebie. W sumie to dusza jest pustką wypełniona I może tylko lękiem. Jesteśmy lękiem. Bez Boga nic nie możemy sobie, z niczym nie możemy sobie dać rady. Panie, ratuj mnie. Coś kapitalnego, coś najważniejszego chyba w moim i Twoim życiu. Modlitwa, która jest zdefiniowaniem mojej bezradności, bezsilności i złożeniem całego zaufania w silnych dłoniach Boga. On zawsze ratuje. Ale ciekawi mnie to, że pozwolił Piotrowi iść i jeszcze się trochę przestraszyć. Doświadczyć tego. Jak Bogu bardzo zależy na tym, żebyśmy poznali swoje możliwości. Nawet zaryzykuje taką burzę, byleby człowiek zobaczył, że nie jest w stanie bez Boga żyć, iść, trwać. Nawet jeden dzień, nawet jeden krok. Bracia i siostry, gdy oni wszyscy wsiedli już do łodzi, wiatr się uciszył. Kiedy Jezus wchodzi w moje życie tak naprawdę, nie jest z jakiegoś dystansu, tylko tak naprawdę wchodzi w moje życie, uciszają się pewne burze. One trwają dotąd, dopóki Jezus jest gdzieś w odległości pewnej. Też interesuje mnie to, dlaczego byli tacy, że odważyli się sami bez Jezusa płynąć. Może zwiodło ich to, że było rozmnożenie chleba i nasycili się i poczuli się pewni. Dlaczego nie poprosili Go wcześniej, żeby był z nimi? Czy tylko dlatego, że sam ich przynaglił do tego? A może to jest właśnie ta nasza ludzka pewność w swoje możliwości. Ale tak jest. Dzisiaj siedzimy sobie tutaj w tym kościele, w tych ławkach, jak w łodzi. Pójdziemy do domu, siądziemy na pewnych krzesłach, które się nie chwieją. Oprzemy się na trwałym stole, że zjemy śniadania, poczujemy, że nic nam nie zagraża. Ale przyjdzie jeden podmuch, jeden lęk.
Lęk o siebie, lęk o kogoś, o przyszłość. Lęk, że się wszystko zawali. Nawet lęk przed chorobą, albo przed odejściem kogoś. Albo lęk, który będzie uświadomieniem, że już sobie nie radzimy. Nie lubimy być świadomi tego, że sobie nie radzimy. Próbujemy z całych sił wiosłować, ale opór życia jest coraz większy. Jak dobrze jest wtedy przypomnieć sobie te słowa: Panie ratuj, Panie ratuj mnie. Żeby powiedzieć te słowa tak prawdziwie, tak autentycznie, trzeba doświadczyć wielkiej burzy. Dopóki jest spokojnie, człowiek nawet nie mówi: Panie ratuj mnie. Może sobie powiedzieć: Panie, dam sobie radę. Ale w tym słowach Panie, dam sobie radę nie ma prawdy. Prawda jest tam: Panie, ratuj mnie. Dzisiaj w tym kościele chcielibyśmy w swoim sercu tylko tą jedną rzecz uczynić. Ulegając tej Ewangelii, wierząc w tą Ewangelię. Tak szczerze w sercu powiedzieć: Panie, ratuj mnie, bo boję się życia, boję się jutrzejszego dnia, boję się nawet siebie samego. Panie, ratuj mnie nawet ode mnie samego. Bo człowiek sam dla siebie też jest przerażającym zjawiskiem. To, na co nas stać i to, na co nas nie stać, to też budzi lęk. Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciąga rękę. Chwyta. Wyciąga. Wchodzą do łodzi i wszystko się uspokaja. Nic mnie tak nie uspokaja, wiecie, jak ta modlitwa takiej autentycznej bezradności, ale i zaufania. Kiedy mówię: Boże, zbaw mnie, albo Panie, ratuj mnie, albo Panie, zmiłuj się nade mną. Kiedy to nie jest cytatem liturgicznym, tylko doznaniem bezsilności, która woła o moc Boga. To jest jakby dusza modlitwy każdej. Oczywiście tylko w wyjątkowych chwilach wypowiadamy ją naprawdę wiarygodnie, prawdziwie. W tych trudnych chwilach, burzliwych, kiedy się wszystko burzy. Ale chyba lepiej jest każdego dnia tak się modlić, jakby się tonęło, jakby się wisiało w próżni nad przepaścią.
Czytałem kiedyś taki tekst u pewnego komentatora biblijnego, który mówił, że człowiek tak się powinien modlić, jakby wisiał nad przepaścią, zawieszony tylko na jednym włosku, trzymanym przez Bożą rękę dwoma palcami. Amen.